Dlaczego ja aż tak bardzo irytuję ludzi? W dzisiejszym filmie zupełnie na poważnie postaram się Wam odpowiedzieć, dlaczego jestem jaki jestem. Mam świadomość, że moje materiały budzą skrajne odczucia. Od radości poprzez akceptację, brak akceptacji do totalnego, do totalnego braku <laughs> akceptacji. Komentarze typu nie, cier- nie mogę na ciebie patrzeć, Menelu. <laughs> Uwielbiam. <laughs> Naprawdę. To nie patrz. Myślę, że po pół roku produkcji materiałów czas na chwilę szczerości, ale to nie będzie norma. To jest wyjątkowa sytuacja. Do tego odcinka natchnął mnie Wojtek Chmielecki i e, z kanału Sail Trump, gdzie troszeczkę szczerzej poopowiadał o tym, co się działo. I ja wpadłem na równie głupi pomysł, żeby troszeczkę otworzyć się przed swoimi widzami, ale nie specjalnie mocno, a i przede wszystkim nie mam zamiaru nic zmieniać. Sprawa pierwsza to przesadna radość. Na moich materiałach jestem przesadnie radosny, niezależnie od sytuacji. Problemy, nie problemy, piękny krajobraz, brzydki <laughs> krajobraz, nie ma znaczenia. Zawsze radosny, zawsze chętny do śmiechu. Słuchajcie, jest tyle smutku. Ja z natury jestem wesołym człowiekiem, a na świecie jest tyle smutku, chorób, zmęczenia. Wracacie z pracy poirytowani, zmęczeni, zdenerwowani na szefa, na współpracownika, na, na cokolwiek, na życie. Otwieracie telefon, a tam śmieje się do was pysk. I co rolka wygląda to dokładnie tak samo i on się znowu śmieje i znowu się śmieje i z czego on się śmieje, nie denerwuj mnie, dlaczego jesteś taki radosny. Chodzi o to, że, że to jest właśnie to, co bym chciał wam dać. To jest ta cząstka mnie, ta, która jest na sprzedaż, do oddania dla was, za darmo, na sprzedaż za darmo. To jest e, radość z życia. Ja jestem w podróży, cieszę się życiem i, i myśl była taka, żeby podkreślać um, właśnie to odczucie i przekazywać je dalej. Ja jak każdy inny człowiek mam gorszy dzień, jestem zmęczony, śpiący, podrażniony, czasem mi wychodzi, czasem mi nie wychodzi, ale kiedy biorę kamerę do ręki, po prostu otwiera się we mnie ten ra- ra- radosne ego. Tak, to właśnie dlatego, ja to robię świadomie i ta radość jest przekazywana dla Was, to jest mój prezent dla Was i wiem i rozumiem, że może to budzić irytację, szczególnie w, w opozycji do takiego dnia powszedniego. No nie każdy jest w stanie się cieszyć zawsze i, i ze wszystkiego. A ja mając bardzo duży dystans do siebie właśnie tak próbuję, tak tworzę materiały, z uśmiechem, z radością. I, i z jednej strony ciężko jest mi zarzucić Cokolwiek. A z drugiej strony na pewno naprawdę rozumiem ludzi, którzy, których, ta, których to moje szczęście czy radość irytuje. Ten przekaz, ten radosny, uśmiechnięty, <laughs> haha, przekaz, przekażę wam to wszystko w takim, a nie inny sposób. Będzie radośnie, będę się wygłupiał, będę sobie robił jaja. Ile można, <laughs> ile można, człowieku, też bądź smutny. Ja mam zły dzień, ty też miej zły dzień. Nie chcę, mój przekaz jest inny. Kolejna sprawa to fakt, że jestem w podróży i to, że jestem żeglarzem i to, że wybrałem sobie trudny sposób na, na podróżowanie, jakim jest przemieszczanie się jachtem, często w niepogodzie i w trudnych rejonach. Właśnie minąłem Biskaje i nadal jestem szczęśliwy z tego tytułu, że wypchałem się tutaj jesienią, a nie przypłynąłem tutaj w pięknej porze roku, no ale nie o tym mowa. Chodzi mi o to, że wypłynąłem i od początku um, sprowadzam żeglarstwo do czegoś bardzo prostego, trywialnego. Um, nie, nie hoduję tym górnolotnym, <laughs> trudno mi znajdować takie wyrazy, górnolotnym e, ideom, jakoby żeglarstwo było czymś wyjątkowym, niesamowitym, jakimś, jakimś, e, jakąś sztuką tajemną. <laughs> Po prostu ja, ja, ja to wypłaszczam. Wszystko jest dla mnie, jest po prostu dla mnie transportem, jakimś sposobem na przemieszczanie się. E, zabieram, odromantyzowuję wam tą, tą myśl o żeglarstwie, jakim to by było piękne. No nie, <laughs> jest po prostu strasznie powszednie, zwyczajne. Jest dla mnie narzędziem, które pozwala mi się po prostu gdzieś przemieścić kawałek dalej. I w tym wszystkim, do czego dążę, nie robię z siebie fachowca. Nie robię sobie, z siebie osoby, która jest wyjątkowo dobrze wykształcona w temacie, zna wszystkie mądre słowa, postępuje zgodnie z... No, nie robię z siebie fachowca. Nie mam, nie choruję na kapitanozę, nie, nie została u mnie stwierdzona jak dotąd. Ehm, dlaczego ja to robię? Wiem, że to budzi bunt y, sporej grupy osób, szczególnie właśnie tych fachowców, jak i tych pseudofachowców. E, zarówno tych kapitanów, którzy opłynęli świat, jak i tych kapitanów, którzy nie wypłynęli z Zatoki Bałtyckiej. I, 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 i spotykam się często z informacją zwrotną, jakobym nie był poważnym żeglarzem.
Szczerze, ja nie mam nikomu niczego do, do udowodnienia. Ja, ja od początku staram się wam pokazać, że każdy, kto ma trochę rozsądku w głowie, nie za wiele, chociażby tyle co ja, czyli praktycznie każdy, może sobie wziąć na łódkę i popłynąć i mając pewne wyczucie i umiejętności, e, może ruszyć w podróż na każdy możliwy sposób. I że żeglarstwo jest dużo bardziej dostępne, aniżeli wam to wmawiają i biorą od was strasznie duże pieniądze. Jak już wspomniałem, nie ma kapitanozy i dla mnie to jest po prostu taki sposób na, na podróż, taki łatwy. Tak jakbym wsiadł do samochodu, do kampera. Nie robię z, nie, nie robię z tego nic wyjątkowego, wielkiego, a, a od początku też nie, nie dbam o reputację. I nie robię z siebie tego specjalisty, bo, bo ja nie mam w tym żadnego interesu, a wręcz przeciwnie. E, gardzę, przepraszam za takie słowo, ale ja gardzę zachowaniami wielu, ale to wielu znanych mi kapitanów. I nie chcę być jak oni. O! Ja po prostu nie chcę być jak oni. I w tym, w tej chęci do niechcenia, staram się być poważny, w tej chęci do niechcenia być jak ci zakłamani, te zakłamane osoby, e, pełne fałszu, jedne dla tak naprawdę, a jedne zupełnie inne na pokaz. Ja tego nie robię i sprzedaję wam siebie takim, jakim jestem i takim, jakie mam podejście. I, i bardzo często e, trafia do mnie mnóstwo krytyki odnośnie tego, jaki jestem nieprzygotowany i nieumiejętny i w ogóle dlaczego ja jeszcze żyję, jak ja przetrwałem na tym morzu. I zawsze chce mi się śmiać z tych komentarzy, bo, bo nie macie zielonego pojęcia, ile ja potrafię. A jedyne, czego nie robię, to nie sprzedaję ludziom wizji idealnego Wojciecha, który jest naprawdę świetny, wykształcony, umiejętny. Trzymam was za te noski i pokazuję wam to, co chcę, żebyście zobaczyli. Macie zobaczyć e, śmiesznego, e, zabawnego kolesia, który robi zabawne filmiki i pakuje się w problemy, a, a nie gościa, który ma jakieś wybujałe ego, którego własnego no, nie jest w stan, sam w stanie doścignąć własnego ego i, i cały czas nadbudowuje, nadbudowuje taką, wiecie, piramidę, piramidę często kłamstw wokół siebie, żeby tylko sprzedać swój obraz jak najlepiej, no bo jesteśmy w telewizji. No tego właśnie nie robię. Nie chcę chorować na kapitanozę, nie chcę na to zachorować. To jest jak, Boję się bardziej jak chorób wenerycznych. No. Kolejna sprawa to mam do siebie ogromny dystans. I moje materiały to próba przekazania Wam takiego sposobu na życie, gdzie ten dystans jest istotną częścią wielu aspektów życia. To bardzo ułatwia. Wiecie, ludzie tak mają, mają, że starają się być dobrzy, niesamowicie dobrzy, idealni, bardzo mądrzy i, i pełni wiedzy i, i, i w ogóle najmądrzejsi, ale przede wszystkim bardzo zorganizowani i bardzo, jejku, wy się spalacie na tyle możliwych sposobów, próbując być idealnymi i tak bardzo boicie się oceny innych ludzi, którzy w ogóle was nie znają. Ubieracie swoje życie tak, żeby, żeby wpisać się w jakieś ramy, żeby, żeby zasłużyć na aprobatę, żeby być, być w tym społeczeństwie osobą szanowaną, najlepiej jeszcze znaczącą. Wiecie, ile to was kosztuje? A ja mam ideę, w której mieć... Jak to było? Miej wywalone, będzie ci dane? <laughs> Coś tam było. Ja mam dystans do siebie, do świata i cieszę się tym każdego dnia i sprzedaję wam troszeczkę z tego swojego podejścia do życia. Takiego luźnego, na spontanie. Ktoś o mnie źle mówi. Pff, spoko. <laughs> Kto to jest? Gdybym miał sobie coś do zarzucenia, poza tym, że robię sobie jaja i że jestem wesoły i zabawny i, i, i sprzedaję ludziom trochę śmiechu, i gdybym naprawdę robił komuś krzywdę z tego tytułu, to byłaby to inna sprawa, ale w tej sytuacji no nie, nie mam sobie nic do zarzucenia. I ten dystans do siebie i do was też, i do wszystkiego, co mnie otacza, bardzo mi pomaga, nie tylko w podróży, ale i w kontaktach z ludźmi, i w czerpaniu przyjemności i radości z podróży, bo kiedy pojawia się problem jakikolwiek, zerwany sztak, wejście na mieliznę, cokolwiek, to pojawia się we mnie radość i taka myśl, oho, otwiera się przestrzeń na przygodę. Ja wyruszyłem w podróż i wiem, że będą zdarzały się w tej podróży trudności. I wszystkie te trudności są wpisane w tą podróż. W podróż, która Z racji, że nie ma planu takiego zamkniętego w jakichś ramach planu, e, żyję swoim życiem, ewoluuję i, i natrafiam na problemy. Niektóre są naprawdę, niektóre są kosztowne, niektóre są bolesne, ale wszystkie one są mimo wszystko wliczone w tą podróż, w tym, w ramy tej, w tej podróży i one, one mnie cieszą. No, pojawia się podróż, mówię, ja pier... idę spać, wstaję rano, mówię, dobra Wojtek, chciałeś przygody, masz przygodę i biorę się do roboty i coś, co może trwać trzy dni, myślałem, że będę tam, i, a jestem tu, nic się nie udaje. No spoko, no tak to miało wyglądać. Jesteś w podróży, tego chciałeś. I dlatego nie reaguję na trudności w życiu, w podróży, w miejscu, w którym jestem, jak trudności, które powinny mnie dołować. I, i dlatego nie, dlatego reaguję śmiechem, radością, trzymając w ręku zerwaną linkę sztagu, kiedy powinienem być załamany i, i, i mówić, co ja teraz zrobię i zalewać się łzami. Ja trzymam ten kawałek sztagu w ręku, e, zerwaną stalową linkę i mówię, tak, w ten sposób zrywa się sztag, w ten sposób łamie się maszt. Cóż za przyjemna i radosna przygoda mnie czeka. <laughs> I nawet nie wiem, czy w którym momencie ten maszt mi się złamie. I gdzieś przed podróżą zbudowałem w sobie takie, taką radość z podróży, z którą chcę, chcę czerpać w drodze. I wiedziałem, że będą problemy i wiedziałem też, w jaki sposób chcę do nich podchodzić. Chcę po... Wiecie, zapewniając sobie przed podróżą czas na tą podróż, wiedząc, że mam go bardzo dużo, ja nigdzie nie muszę dopłynąć, nigdzie nie muszę zdążyć. I to wszystko, co mi się dzieje, bardzo ciężko jest mnie wyprowadzić z równowagi. Bardzo ciężko jest zdarzeniom wyprowadzić mnie z równowagi i powiedzieć, ha, teraz cię załatwiłem, jestem twoim losem, właśnie cię załatwiłem. To, to, to raczej się nie uda, bo ja wtedy mówię, spoko losie, <laughs> będę grał w twoją grę, twoimi kartami, a nadal będę w podróży, która jest dla mnie teraz sensem życia i całą radością. I mam mnóstwo ludzi, którzy mnie słuchają i, i niektórych pobudzam do działania, innych zniechęcam swoją osobą, ale to też jest pewien mój cel i to jest moja misja, którą, którą wykonuję. Tworzę kanał. Um, nie wpisuję coś się, co prawda, w standardy kanałów i nie myślę specjalnie o, o, o jego jakimś rozwoju. Po prostu robię, jestem sobą i robię swoje. I albo znajdę niszę ludzi, którzy docenią i będą chcieli oglądać wesołego wariata, Albo nie, albo po prostu ten kanał zostanie moim prywatnym albumem wspomnień i też będzie dobrze. Każde wyjście jest świetne. I właśnie to jest dystans w moim rozumieniu. Każde wyjście, każda perypetia jest dobra. Jest, jest spoko, po prostu. I na koniec kocham i nienawidzę hejt. Czy można kochać i nienawidzić jednocześnie? Można. Ja mogę. <laughs> Już wam tłumaczę. Hejt to jest straszna sprawa. To jest, e, to jest coś, z czym powinno się ustawowo walczyć. Ustawowo. Nie wiem, czy taka walka została podjęta, ale ja tak uważam, bo ta, ta gorycz ludzi, którzy są hejterami, która przelewa się w zupełnie często nieuzasadniony sposób na ludzi, którzy chcą wychodzić ze, ze swoją formą twórczości, a po prostu chcą się otworzyć na świat w internecie w jakikolwiek sposób. Nie tylko, ale no w internecie jest najbardziej to dostrzegalne, ale wiecie, znam wiele osób, które mogłyby w sposób nieidealny, daleko, dalekie od ideału, pokazywać siebie i nawet w formach terapeutycznych otwierać się przed ludźmi i, i wystawiać się na publiczną, na publiczny widok, a nie robią tego, nie są w stanie zrobić, przełamać się przez, przełamać się przez ten mur hejtu i, albo nawet zagrożenia hejtem. No nie muszą dojść do momentu, kiedy zostaną zhejtowane, po prostu, po prostu hejt jest tak powszechny i tak bardzo znany i tak bolesny, że ludzie się po prostu nie chcą, nie chcą wychodzić, nie chcą wyjść i, i zostać e, źle potraktowani, bo, bo, bo zamiast się otwierać, poskutkowało to by ich jeszcze większym zamknięciem, jeszcze większymi trudnościami i, i, i raczej terapia zakończyłaby się niepowodzeniem. Ale tego nigdy nie zrobią. Nigdy nie zrobią, bo się boją. Boją się waszej oceny, boją się, boją się konfrontacji z oceną. I to jest właśnie hejt. No nie ma w tym, nie ma w tym sensu. Nie ma nic, nie ma żadnego, w hejcie nie ma sensu żadnego większego poza e, chęcią ty-, hejterów do zaistnienia przez chwilę kosztem drugiej osoby. Po prostu takim e, zrobię sobie dobrze twoim kosztem, mam ciebie w dupie, po prostu ja sobie zrobię przez chwilę dobrze. Podbuduję swoje ego, dam sobie trochę dopaminy, a ty się męcz. I to jest hejt. I on jest tak powszechny, I trafiło na mnie, <laughs> trafiło na mnie. To znaczy jest hejt na świecie, on sobie istnieje. Wchodzi Wojtek, cały na biało, w takiej <laughs> jak paladyn. Kojarzycie paladyna? To był taki e, bardzo mocno silny, wierzący, no czyli nie jak paladyn. No ale chodzi o jego zbroję. <laughs> To taki był rycerz ubrany od góry do dołu z wielkim mieczem i ogólnie rozpierniczał wszystkich dookoła, trole, gnomy i w ogóle, no, no gościu był no, potęga. No i chodzi o to, że jestem całkowicie odporny na hejt. Całkowicie. Zwi- <laughs> Zupełnie nie przejmuję się zdaniem osób trzecich odnośnie mnie, mojego życia, mojej twórczości, niczego. Niezależnie co bym wystawił, to ja to po prostu obronię. E... Dlaczego kocham hejt? Dlaczego nienawidzę? Właśnie dlatego, że on jest tak bardzo destrukcyjny i tak bardzo szkodzi wielu osobom, które mogłyby wnieść coś konstruktywnego. Po prostu trafiają na, na hejt i, i dlatego go nienawidzę. I to jest moja nienawiść. Ale kocham hejt, bo, bo ten hejt, który trafia do mnie, ja go kocham. <laughs> Po prostu go kocham. Ja chcę z nim obcować, chcę, chcę rozmawiać z tymi hejterami, chcę im odpisywać, chcę im odbierać. Chcę... <laughs> Nie wiem, czy śledzicie komentarze moje i osoby, które próbują mnie hejtować. Słuchajcie, ja mogę siedzieć cały wieczór i rozmawiać z tymi ludźmi. I, i widzę, jak w ich hejcie, jak ich hejt gaśnie. Jaki, bo, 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 bo próbują gdzieś wsadzić mi pineskę, a ja <laughs> tak, pewnie. Piszą, że jestem menelem. No pewnie, że jestem menelem. Piszą, że jestem idiotą. Pewnie, że jestem. Skąd wiedziałeś? Słuchajcie, odbierać argumenty i chęć do hejtowania poprzez e, zgodę i aprobatę tego hejtu, czyli jesteś do dupy. <laughs> Pewnie, że jestem. Nie wiesz nawet, jak jestem do dupy. Słuchaj, opowiem ci, jak jestem do, do, do dupy. No i co ten biedny hejter ma zrobić? No i żal mi ich trochę, ale kocham z nimi, po prostu uwielbiam, jak, jak mija kilka dni, a nie, nie wchodzi na scenę żadny hejter, który, który chce mi zrobić krzywdę, to dla mnie <laughs> ten tydzień jest zmarnowany. Podsumowując, mam do siebie wiele dystansu, mam mnóstwo radości, mam wywalone na hejt, wiem, co robię, podróżuję na własnych warunkach, chcę się cieszyć życiem, podróżą, zdrowiem, które mam, a dodatkowo chciałbym choć w niewielkim stopniu zarazić Was swoim podejściem do życia. Dlatego jestem taki głupi, jakiego mnie znacie z telewizji. A Drodzy hejterzy z całego świata, zapraszam na mój kanał. <laughs> Hejtujcie. <laughs> Bardzo proszę, hejtujcie. <laughs> Dajcie mi tę radość.